Dzień dobry! Witają się z Wami paluszki. Dzień dobry, moje dzieci. Dzień dobry, piąteczka i druga. Witamy się, uśmiechamy się do siebie i Hania się z Wami wita. I piątkę Wam też przybije Hania i drugą. Super! Śpiewamy powitalną piosenkę. Dzień dobry, dzień dobry, wszyscy się witamy. Dzień dobry, dzień dobry, dobry humor mamy. Dzień dobry, dzień dobry, słonko mocno świeci. Dzień dobry, dzień dobry, paluszki witają dzieci. Dzień dobry, paluszki witają się z Wami. Piąteczki, super, jeszcze raz. Jeszcze chcę się z Wami przywitać oczywiście sowa mądra głowa, piąteczka i Jasiu, mała sówka i Zosia. Dobrze, to trzy sówki będą na nas patrzeć i potem powiedzą mi na ucho, czy wszystkie dzieci ładnie słuchały i wykonywały wszystkie zadania. Kochani, wczoraj był pierwszy dzień wiosny, ale to nie znaczy, że my dalej go nie świętujemy. Lubimy, jak słoneczko świeci. Lubimy, jak jest ciepło. Pamiętamy wczorajszy kwiatek w wykonaniu Hani bardzo nam dużo pomógł. Jak tam? Byliście na spacerku? Czy po brzegi jest wypełnione pudełko na wiosenne skarby? Czy znaleźliście kotki? Basie kotki były? To cieszę się bardzo. Brawo dla Was. Kochani, posłuchajcie wierszyk o Marzannie. Pamiętamy Marzanny? To są nasze Marzanny. Cześć! Cześć, my jesteśmy Marzanny. Posłuchajcie teraz wierszyka. Posłuchajcie. Okej. Włóczek sznurka, kawałek szmatki. Cóż to za dziwna panna? W śmiesznej sukience w ciapki. Nie wiesz? To przecież Marzanna. Albo taka, albo taka. Taką Marzannę, taką wiosnę, panią wiosnę będę miała dla Was kartę pracy. Wyślę rodzicom, będziecie mogli wszyscy pokolorować. Piękna pani wiosna. Widzimy? Super. Teraz Wam przedstawię plakat, na którym można zobaczyć różne fajne zwierzątka właśnie wiosenną porą. Widzimy? Widzimy. Bociany przylatują do nas z ciepłych krajów. Lisek, krowa się pasie na łące, motylek, ptaszki, mrówki i żaba. A pod ziemią kret. Widzimy dżdżownice i mrówki mają swoje. I oczywiście mnóstwo kwiatków, które puszczają pędy i korzonki. Wszystko budzi się do życia, jest piękne i kolorowe. Prawda, że ta wiosna jest cudowna?
Dobrze. Kochani, przygotujcie się. Potrzebne nam będą do grania jajka. Tak jak mówiłam, można je z jajka niespodzianki zrobić. Albo taką grzechotkę, może ktoś ma marakasa. Zagramy sobie wiosenną piosenkę.
Kiedy wiosna przyjdzie do nas, roześmiana i zielona, razem z wiosną wszystkie dzieci zaśpiewają tak.
I szybciej. I wolno.
Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, rech, rech, rech.
I szybciej.
Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, rech, rech, rech.
I wolno.
Rośnie trawa, rosną listki, rosną szybko dzieci wszystkie.
Powoli. I szybko.
Przyfrunęły już bociany i klekocą tak.
I powoli.
Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, rech, rech, rech.
I szybko.
Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, rech, rech, rech.
I wolno.
W lesie kwitnie już zawilec, obudziły się motyle, a wieczorem nad łąkami słychać żabi śpiew.
Na zmianę. I teraz druga. I szybko.
Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, rech, rech, rech.
I razem.
Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, rech, rech, rech.
Brawo! Brawo! Pięknie, bardzo mi się podoba. Kochani, dzisiaj będą Wam potrzebna masa solna, więc poproście rodziców, aby Wam ulepili, albo może jakaś pozostałość po makaronach została, albo macie piaskolinę, albo plastelinę. Trzeba będzie ulepić. Ja mam tu w miseczce niebieską. Można dodać barwnika kolorowego, a wcale nie trzeba. Zrobimy sobie taką kulkę. Widzimy? Prawda, że fajna? Do tego są potrzebne takie kreatywne druciki. Widzimy je? Okay. Weźmiemy sobie różnokolorowe.
Tak. O. Trzeba je pociąć, więc rodzice muszą Wam pomóc. Na pół. Okay. Robimy tą kulę. Wbijamy druciki. Robimy różne fale. Z drugiej strony chcemy powyginać, jak się nam tam podoba. Fajnie, jakby były kolorowe druciki. Widzimy? Super. Dużo się teraz, kochani, mówi o takiej dziwnej istotce, jak koronawirus. Z jego powodu siedzimy wszyscy w domu, ale są tego plusy, bo powstało domowe przedszkole i widzimy się przez ekran. I my takiego koronawirusa w tym momencie właśnie sobie ulepiliśmy. Podoba Wam się? Można go trochę powyginać. O. Ma nóżki, ma rączki. Każdy zrobił? Super. Odkładamy, będzie można się nimi później pobawić. Kochani, przygotujcie rurki. Tak, mogą być rolki po papierze. Pamiętamy, jak gramy? Będziemy też kukać, jak będzie kukułeczka. Słuchamy.
Zima się skończyła, wiosny nadszedł czas.
Uderzamy.
Łąka się zbudziła, zbudził się i las. Kukułeczka głośno kuka, kocie grzewki sobie szuka.
Uderzamy i my.
Łąka się zbudziła, zbudził się i las. Kukułeczka głośno kuka, kocie grzewki sobie szuka. Łąka się zbudziła, zbudził się i las. Sasa do lasa, każdy biegnie sam. Kwiatków cała masa rośnie tu i tam. Kukułeczka głośno kuka, Kocik rzeki sobie szuka. Kwiatków cała masa rośnie tu i tam.
Wolno.
Bułeczka na puka. Kocik rzeki sobie szuka. Kwiatków cała masa rośnie tu i tam.
I brawo!
Ci marzec wiosny szuka, znaleźć wiosnę wielka sztuka. Woda z dachu, kap, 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 złap wiosenkę, marcu złap. Woda z dachu, kap, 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 złap wiosenkę, złap. Woda z dachu, kap, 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 złap wiosenkę, marcu złap. Woda z dachu, kap, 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 złap wiosenkę, złap. I choć słonko już przypieka, wiosna, wiosna z przyjściem zwleka. Woda z dachu, kap, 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 złap wiosenkę, marcu złap. Woda z dachu, kap, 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 złap wiosenkę, złap. Woda z dachu, kap, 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 złap wiosenkę, marcu złap. Woda z dachu, kap, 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 złap wiosenkę, złap. Woda z dachu, kap, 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 złap wiosenkę, marcu złap. Woda z dachu, kap, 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 złap wiosenkę, złap.
Maszeruje wiosna przez łąki i pola. Witają ją dzieci z naszego przedszkola.
Weźmy wiosnę do kółeczka, niech prowadzi nas poleczka. Raz, dwa, raz, dwa, kto zatańczy tak jak ja. Raz, dwa, raz, dwa, kto zatańczy tak jak ja.
Ma krótką sukienkę, jeansową kurteczkę.
Zielone buciki, małą torebeczkę.
Weźmy wiosnę do kółeczka, niech prowadzi nas poleczka. Raz, dwa, raz, dwa, kto zatańczy tak jak ja? Raz, dwa, raz, dwa, kto zatańczy tak jak ja?
Piegi ma na buzi i uśmiech wesoły, a na głowie w listku wianuszek zielony.
Weźmy wiosnę do kółeczka, niech prowadzi nas poleczka. Raz, dwa, raz, dwa, kto zatańczy tak jak ja? Raz, dwa, raz, dwa, kto zatańczy tak jak ja?
Brawo! Podobało Wam się? To jak tańczymy, wszyscy wstają. Kochani, widzę Was. Zrobiliście lornetkę? Haha! Jak nie, to zaczynamy. Potrzebne są dwie rolki po papierze toaletowym i zszywaczek. Nie macie zszywacza? Rodzice nie mają. To zwykły klej. Piękny mam kapelusz, jak prawdziwa wiosenka. I trzyma się. Taram! Widzę Was. To teraz na pewno oznaki wiosny znajdziemy. Ty już znalazłeś? Ja też już znalazłam. Kwiatki, bratki i stokrotki. Pamiętacie tę piosenkę? Pięknie. Dobrze, kochani. Czas na bajeczkę. Przeczytam Wam o literce C jak cebula, jak cylinder. Słuchamy. Tytuł. Cierpliwość cudaczka. Niedaleko Wielkiego Wzgórza był las. Każdego dnia wielka ciężarówka przyjeżdżała leśną drogą. Zawsze wiozła jakiś towar, ale nikt nie zwracał na nią uwagi. Nie zastanawiał się skąd, dokąd i po co ona jedzie.
I tak było codziennie. Pewnego poranka z ciężarówki spadło niewielkie drzewko. Leśne zwierzęta od razu to spostrzegły. O, jakieś drzewko, zauważył świstak Cyryl, z dala przyglądając się znalezisku. Niewiarygodne! Spójrz, co się stało. Mamy nowe drzewko, zawołał cudaczek, zajączek, który cieszył się z każdego, nawet najmniejszego wydarzenia. Niby co takiego? To tylko małe drzewko, spostrzegł jeleń Cezary. No właśnie, małe, trzeba je szybko posadzić, żeby rosło, dodała wiewiórka Cośka. Podbiegnę, żeby mu się lepiej przyjrzeć, powiedział cudaczek i czym prędzej pobiegł do drzewka. Na miejscu zauważył, że drzewko nie miało ani liści, ani gałęzi, ale było żywe. Posadzę je i zobaczę, co się stanie, stwierdził i jak powiedział, tak zrobił. Ostrożnie wziął drzewko z drogi i posadził je na skraju polany, którą chętnie odwiedzał. Skończyło się lato i nastała jesień. Cudaczek zaczynał się martwić. Obawiał się, że jego roślinka przemarznie. Owinął więc drzewko kocem, żeby ochronić je przed zimnem. Za jakiś czas przyszła kolej na zimę. Zając, zamiast siedzieć w swej ciepłej norze, sypiał pod maleńkim drzewkiem, które stało się dla niego bardzo ważne. Dlaczego upierasz się, by przebywać przy tym suchym patyku? Pytały zwierzęta zaniepokojone uporem przyjaciela. Możecie się ze mnie śmiać, ja jednak nie zostawię mojego drzewka, powtarzał z dumą cudaczek. Z każdym dniem robiło się coraz zimniej. Sytuację pogorszył jeszcze śnieg. Nigdy, od kiedy zając pamiętam, nie spadło tak dużo jak teraz. Chyba przez ostatni tysiąc nie było tak dużo śniegu, stwierdził cudaczek pewnej nocy, gdy mocno przemarzł. Jak co roku wydawało się, że zima nigdy się nie skończy, ale na szczęście tak się nie stało. Wiosenne słoneczko zaczęło coraz mocniej ogrzewać las i jego okolice. Pewnego ranka zajączek się przebudził i zauważył, że na drzewku coś się pojawiło. Pączki! Zawołał uradowany cudaczek. Moje drzewko zakwitło. Masz teraz swoje piękne drzewko, całe należy do ciebie. Żartowała Cosia. Tylko nie wiem, do czego ci ono jest potrzebne. Niebawem wszyscy się przekonacie, uśmiechnął się cudaczek zagadkowo. Niedługo na drzewku pojawią się czerwone kuleczki. Tak, to były wiśnie. Gdy cudaczek je zobaczył, zawołał swoich przyjaciół i powiedział z dumą: oto do czego służy moje drzewko. Dobrze spożytkowałeś czas. Twoja cierpliwość się opłaciła, stwierdziły z podziwem zwierzęta. Teraz masz najprawdziwsze wiśnie. Cudaczek był dobrym zajączkiem i podzielił się z przyjaciółmi pięknymi owocami z drzewa wiśniowego. Wiewiórka Cosia przygotowała mu pyszny tort wiśniowy dla grona leśnych przyjaciół i dla cudaczka, a przede wszystkim dla tego kochanego zajączka, którego cierpliwość była godna naśladowania. Podobała się bajeczka o zajączku cudaczku. Bajeczka opowiadała o czterech porach roku. Tu mamy zajączka i wiewiórkę Cośkę.
Widzimy? Mamy kreta, mamy zajączka. Tu jest jego drzewko, które było, zobaczcie, owinięte w śnieg. Tyle śniegu spadło, puszek śniegowy. A tu jest drzewko wiosenne. Właśnie takie już niedługo widać. Jak wy zrobiliście piękną lornetkę, to takie drzewka na pewno wytężycie wzrok i wytropicie. A tu już jest drzewko wiśniowe, które się zamieni z takiego wiosennego właśnie, które da owoce. I to pyszne wiśnie będziemy już niedługo jedli. Podobała się bajeczka? Oczywiście kartę pracy z literką C wyślę do Waszych rodziców. Przyszedł czas powiedzieć do widzenia. Do zobaczenia. Paluszki mówią pa, pa. Po kolei żegna się mały paluszek, średni, środkowy, wskazujący i kciuk. Mały, średni, środkowy, wskazujący i kciuk. I cała piątka. I jeszcze raz. I śpiewamy pożegnalną piosenkę. Na pożegnanie wszyscy razem. Hip, hip, hura, hip, hip, hura, hip, hip, hura. Całego serca pełnym gazem. Żegnamy was, żegnamy was, żegnamy was. Do widzenia, moje dzieci, do widzenia. Mówią paluszki papa. I sowa mądra głowa. Piąteczka, piąteczka. I Zosia. I Jasiu. Dziękuję. I do zobaczenia. Pa, pa, do moje domowe przedszkolaki.